Halo, halo, dzień dobry. Holmes znowu nadaje. Dzisiaj gościmy
Cześć, nazywam się Piotr Koryś, znany jestem pod ksywą GRAmel z wydawnictwa GRAmel Books.
Dlaczego Zaginione Światy? Co jest takiego w tej grze, co skupiło twoją uwagę?
A jest kilka rzeczy. Po pierwsze, no, wydaliśmy Wyprawę za mur, która, która jest siostrzaną grą do Zaginionych Światów. I tak jak Tomkowi Majkowskiemu bardzo podobał się klimat pierwszej części, to ja jestem wielkim zwolennikiem Conana i ogólnie Moorcocka, Fritza Leibera i tam paru jeszcze innych, Zelaznego i ogólnie tego Sword and Sorcery nurtu. I dlatego ja chciałem właśnie też wydać Zaginione Światy, dlatego też ja w większości tłumaczę, teraz siedzę i tłumaczę Zaginione Światy. No bo dla mnie to jest taka gra właśnie, w którą ja lubię. Nie? Barbarzyńcy, dziwne kulty, um, walka między prawo, praworządnością, chaosem a neutralnością, wielkie multiversum, gdzie się mogą przenikać światy i, i postacie z różnych światów. No i to wszystko takie związane właśnie z tym, z tymi barbarzyńcami. Zresztą no, jednym z moich największych sukcesów to jest wydanie Bestii i Barbarzyńców Umberto i to nie ukrywam, że tutaj też gdzieś chciałem coś z tego zrobić.
Mhm. I to już mi się połączyło z tym drugim pytaniem, o czym jest ta gra i co ta gra dobrze robi. Czyli ta gra dobrze odtwarza e, tutaj światy tych barbarzyńców, światy Conana i tak dalej, prawda?
Tak. I jest do tego bardzo dobrze robi mechanikę, bo to jest to mechanika O D and D, bardzo prosta. Do tego wszystkie te pakiety postaci, gdzie robisz postać, drużyna robi postacie postaci w piętnaście dwadzieścia minut i one mają już od razu połączenie ze sobą, jakąś tam sieć powiązań. Do tego jeszcze przy tym tworzą świat yy, i każde miejsce, gdzie każda jakaś przygoda, która będzie się działa, może stworzyć kolejne miejsca. I tutaj w przeciwieństwie na przykład do samej, do, do Wyprawy za mur mamy jakieś tam narzucone, znaczy może nie narzucone, mamy przykładowy setting składający się z wielkiego wielkiego miasta Yundar, gdzie, gdzie wszyscy się niby spotykają. I z czterech stron świata oczywiście, gdzie można zwiedzać różnego rodzaju królestwa, miejsca. Wszystkie z nich zostaną opisane na naszej zbiórce, kilka już jest, jest opisana kraina łowców niewolników oraz północ zamieszkana przez gigantów, a także jest jeszcze, są jeszcze dwa imperia ryboludzi, czyli też innej rasy, która się tam gdzieś znajduje i toczy <clears throat> walki z naszymi, ogólnie między sobą i z ludźmi.
Czyli rozumiem, jest tam pełno tabel losowych i można sobie generować różne rzeczy, tak?
Wiesz co, tak, w pewnym, w pewnym sensie, bo generujesz to przy tworzeniu postaci, przy tworzeniu przygody, pakietów przygód, a także po prostu dogadujesz się, co tam tak naprawdę zrobisz.
Mhm.
Gracze mogą sobie wymyślać. To nie jest tak, że masz na przykład całe opisane, jeżeli masz na przykład wschód, to masz opisane wszystko, każde miejsce z, z tym. Masz tam cztery lokacje, cztery, pięć lokacji, mniej więcej będziesz wiedzieć, co to jest, bo na przykład w jednym miejscu znajdziesz y, klok punkowe miasto szalonego czempiona pra- praworządności. Ale to jest tylko takie, to są tylko takie ramy, więc jak będziesz chciał tam na przykład odkryć jakąś zaginioną cywilizację, coś w stylu Wakandy, no to też będziesz mógł to sobie wprowadzić.
Mhm.
No i do tego jeszcze jest bardzo fajna rzecz, bo są, to wszystko działo się, to wszystko dzieje się po, ja nie wiem, czy, czy powinienem spoilować, ale, ale i tak będzie ta historia, więc to się dzieje po wielkim kataklizmie, którzy, do którego doprowadzili pradawni, którzy po prostu parali się magią i sięgnęli zbyt mocno w magię i w ten konflikt. To skończyło się kataklizmem. Tych pra, tymi pradawnymi, tych pradawnych można w jakiś sposób jeszcze gdzieś spotkać, a także w pewien sposób grać jedną z takich.
Mhm. Powiedz mi, czy jakieś kampanie do tej gry wyszły?
Wiesz co, do, do tych gier z Flatland Games nie wychodzą kampanie.
Mhm. A społeczność wydaje jakieś y, przygody i tak dalej?
My będziemy wydawać nasze własne pakiety postaci, pakiety i pakiet przygód. Wtedy można sobie grać. A do tego tak naprawdę prosty generator lochów, gdzie wymyślasz sobie lokacje i, i, i coś robisz. Masz naprawdę to, co ostatnio wrzuciliśmy z, z Zaginioną Biblioteką, coś, co zrobiliśmy z Kornelem Bielawskim. Znaczy on stworzył podstawę, ja to, to <clears throat> przystosowałem do Zaginionych Światów i naprawdę fajnie moim zdaniem to wyszło.
Mhm. E, Według mnie bardziej takie mm, mięso przydatne dla mistrzów gry to właśnie mm, opis lokacji niż, niż samej jakiejś fabuły, przygód i tak dalej, bo zawsze gdzieś tam te lokacje można jako puzzle gdzieś tam władować do swojej przygody, prawda?
I dlatego my się chcemy na tym skoncentrować. Nie stricte przygoda, tylko po prostu a masz takie i takie.
Mhm.
Ja teraz właśnie siedzę nad czymś, co zaczyna się standardowo, czyli oczyść miejsce z, ze zła, no a tak naprawdę to zobaczycie już niedługo, w przyszłym tygodniu prawdopodobnie.
Mhm. Kolejne pytanie. Jeżeli będę grał w inną grę i bym miał te zaginione podręcznik do tych zaginionych światów, co z tego podręcznika mógłbym wyciągnąć do swojej gry? Jakieś tabele, generatory, y, co, co się przyda?
Generatory, bez problemu generatory jakiegoś dzieciństwa, miejsc, to wszystko naprawdę by się sprawdziło. Jeżeli grałbyś w O S R, to bez problemu z, nasz, z istniejącymi poradnikami potwory, czary dałoby się też gdzieś
Mhm.
zaadaptować.
Czyli jeżeli, jeżeli gra jest oparta na mechanice Old D and D, to można w zasadzie,
Nawet nie musi być na All D and D, ponieważ istnieje coś takiego jak Guide to O S R, bodajże, nie, nie pamiętam w tym momencie nazwy, ale to jest coś takiego, co porównuje ci w kilku grach z nurtu O S R i nie tylko, bo ma też Dungeon World, postaci i no, bardziej potwory. Wtedy możesz sobie sam zobaczyć, jak zrobić jakby tą samą, tego samego potwora w różnych miejscach, w różnych systemach.
czyli, czyli te zaginione światy można wykorzystywać do dowolnego O S R-a, prawda?
Ale tak naprawdę dowolny O S R możesz i w dobrym klimacie wykorzystywać do innych, to o to chodzi. Nie?
No i to wsz-, te wszystkie O S R-y można łączyć ze sobą.
Będzie ci ciężko połączyć cyberpunkowy O S R z Zaginionymi Światami czy z Wyprawą za Mur. Tak samo jakoś, no już trochę bardziej Mothership z, z innymi. No ale jeżeli mówimy o jakiejś fantasy, to, to dałoby się tak zrobić.
Chociaż i, chociaż i S F też można, na przykład w Gwiezdnych Wojnach też jakieś tam pustynie, nie pustynie i jakieś prymitywne ludzie.
Tak, tak, ale to jest już trochę coś innego. To już jest zdecydowanie coś innego.
Mhm.
No.
No tak, tak.
Wprowadzenie postaci z Zaginionych Światów, którzy, które spotkają postaci z karabinami laserowymi, może skończyć się trochę słabo dla tych pierwszych.
Czy GRAmel planuje wydać jakąś kampanię, przygodę do Zaginionych Światów?
Czy tak naprawdę planujemy wydać, chcielibyśmy, chcemy, już dogadaliśmy się, dogadałem się z dwoma osobami, wydać podręcznik, w którym znajdzie się, znajdą się pakiety postaci dodatkowe, pakiety przygód, czyli te generatory przygód dla przygód, no takich miejsc bardziej i, i sytuacji dla mistrza gry, bo to nie jest tak, że robisz przygodę taką zupełnie, tylko tak tworzysz um, no bardziej szkielet i kilka, kilka lokacji, w tym dwie to będzie Wyspa Zaginionych Bogów i Leże Czarnego Żmija. To są dwie przygody oraz właśnie lochy, takie gotowe lochy na zasadzie wchodzisz w jakiś sposób mistrz gry sobie załatwia, wymyśla wstęp i, i wchodzą i działają.
Czyli takie puzzle, y, gdzie tam przy okazji można do wszystkiego dorzucić.
No dokładnie o to chodzi. A tak naprawdę to nawet w, już w pierwszej z tych przygód, które wrzuciliśmy ostatnio, czyli w bibliotece, znajduje się coś e, związanego z właśnie e, z wyprawą za mur. Nie wiem, czy ktoś to znajdzie, ale, ale jest coś.
Mhm.
Powiedzieć, bardzo chciałbym, żeby to się udało, bo to są naprawdę dwie, to będą dwie książki, w tym trzeciej z przygodami, to będą dwie duże książki w kolorze, w sumie za dwieście złotych to są, czy tam dwieście pięćdziesiąt złotych są dwie książki za w granicach trzystu pięćdziesięciu stron w kolorze.
Mhm.
Więc z zupełnie nowymi grafikami, nie wszystkie będą tamte, bo będzie tylko część plus część czarno-białych, czy tam sepi, ale, ale będziemy starać się jak najwięcej wrzucić też porobić. Dlatego zależy mi na tym, no i dlatego jest taka cena, taka, a nie inna, bo niestety papier jest, no nie jest najtaniej w tym momencie.
Ze swojej strony chciałbym wszystkich zaprosić do zbiórki Zaginione Światy, bo warto, zwłaszcza jak ktoś się interesuje O S R-ami lub światem Conana. Zapraszam.
Dzięki wielkie.
No,
Miłego dnia życzę.
Cruel and cunning
no dzięki.
Cześć.
warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?